Mnie osobiście jako badacza najbardziej przekonuje podejście promowane między innymi przez profesora Brunona Hołysta, czyli to podejście, gdzie przecinają się tak naprawdę dwa szlaki. Przycina się takie suicydalne cechy osobnicze, czyli to, co człowiek ma w sobie, czyli jego przeszłość, jego cechy, może jego zaburzenia, może czynniki ryzyka, które gdzieś się pojawiły w jego życie, z suicydogennym układem sytuacyjnym, czyli z takim momentem, kiedy w życiu człowiek napotyka na kolejne wydarzenia, które faktycznie mogą spowodować u niego ten kryzys suicydalny. Ja to też studentom często tłumaczę w taki sposób, że no teraz nie widzimy się, znowu kolejny minus naszej pracy online, ale może by Państwo też na chwilę się zastanowili, bo to jest też ważne dosyć w kwestii tego mitu, że wszystkie osoby, które są chore, które odbierają sobie życie, są chore psychicznie, tak? To też jest taki stereotyp. <clears throat> Natomiast oczywiście wiemy, że tak nie jest i to jest takie proste ćwiczenie, żebyśmy sobie o tym to uświadomili. Czyli jeżeli Państwo w tej chwili moglibyście się na chwilę skupić i pomyśleć o takich 5 najważniejszych rzeczach w swoim życiu, tak? Nie wiem, no to dla mnie będzie, nie wiem, zdrowie, praca, pasja, rodzina, tak? Każdy może sobie wymienić te 5 najistotniejszych rzeczy i teraz jesteśmy sobie absolutnie w stanie wyobrazić, niestety, taki moment, kiedy w jednym roku choruję poważnie, nie wiem, odnoszę kontuzję, tracę pracę, nie mogę uprawiać swojej pasji, odchodzi ode mnie mąż i choruje mi dziecko. I jeszcze do tego mam problemy finansowe, tak, w związku z tą całą sytuacją. Jak wiemy, nieszczęścia często chodzą nie tylko parami, lecz czwórkami i piątkami i ludzie w takich sytuacjach życiowych po prostu się znajdują. I teraz oczywiście jedni sobie poradzą, bo mają, ja to kolokwialnie mówię, mocne akumulatory, a ten cytat z akumulatorami jest cytatem z listów pożegnalnych, a są osoby, które te akumulatory mają dużo słabsze i po prostu sobie z tym nie poradzą. I tu jest też bardzo ważne, żebyśmy pozbyli się kwestii takiego oceniania tych problemów, no bo znowu każdy ma inne narzędzia wyrobione podczas swojego życia, inne doświadczenia i inną siłę, żeby sobie z tymi problemami radzić.